Marin Kitagawa jest główną bohaterką serii Sono Bisque Doll wa Koi wo Suru. Historia. Matka Marin zmarła, gdy była bardzo mała, pozostawiając ją pod opieką ojca. Chociaż ojciec Marin ją kocha, często wyjeżdża za granicę, zostawiając ją samą przez większość dni. Przed rozpoczęciem serialu Marin dorabiała jako modelka amatorka. Osobowość. Marin jest hałaśliwa, ekstrawagancka, niechlujna i choć dość dojrzała, bywa też niezdarna. Jako cosplayerka i wielka otaku, Marin jest wielką fanką anime o magicznych dziewczynach i gier wideo dla dorosłych. Bardzo pragnie cosplayować pewne postacie, postrzegając przebieranie się i stawanie się nimi jako najwyższą formę miłości do nich. Miłość Marin do postaci, które lubi, sięga tak daleko, że nie będzie ich cosplayować, jeśli poczuje, że nie pasuje do ich wyglądu, nie chcąc zepsuć ich wizerunku jest niezwykle miła, przyjazna, wesoła i otwarta. Marin wyraźnie nie znosi nadmiernie krytycznych osób, które oceniają innych pod kątem ich zainteresowań, co skłoniło ją do odrzucenia zalotów chłopaka na początku serii, który naśmiewał się z jej upodobania do anime. Bezstronne podejście i przyjazna natura Marin sprawiają, że podziwia Wakanę, nie przejmując się tym, że chłopak jest przez innych postrzegany jako niezdarny i cichy. Nie widziała powodu, by ukrywać ich nowo nawiązaną przyjaźń i tajemnicę, otwarcie witając go na szkolnych korytarzach, a później częstując go w restauracji ramen. Marin ma swoje własne wartości i potrafi być w nich szczera pomimo pogodnego i beztroskiego usposobienia. Na przykład, bez trudu dostrzegła, jak Wakana jest wykorzystywany przez kolegów z klasy i powiedziała mu, że nie powinien się na to godzić. Co więcej, kiedy Wakana zaczął celowo jej unikać z zażenowania, ponieważ inni uczniowie dowiedzieli się o ich przyjaźni, Marin sama się z nim skonfrontowała, prosząc Wakanę, żeby powiedział jej wprost, jeśli ma problem z przebywaniem w jej towarzystwie. Choć Marin ma dojrzałą naturę, czasami bywa nieco roztrzepana. Nieudolnie wydziergała prototyp swojego pierwszego stroju cosplayowego Shizuku Kurou, mimo że posiadała podręcznik z instrukcjami krok po kroku. Jest też osobą odkładającą sprawy na później, często wybierając oglądanie anime zamiast pracy, przez co całkowicie traci poczucie czasu. Mimo to potrafi być zaskakująco proaktywna, na przykład sprawdzając, gdzie mieszka Wakana, aby mogli od razu rozpocząć swój pierwszy projekt cosplayowy, zamiast czekać na weekend. Marin twierdzi, że kiedy wpada na pomysł, nie traci czasu i od razu zabiera się do pracy, ujawniając swoją pochopną i impulsywną naturę. Marin jest ukazana jako bardzo śmiała i nieskromna, ponieważ bez problemu pozwoliła Wakanie wziąć miarę do swojego pierwszego stroju cosplay i zrobiła to w kostiumie kąpielowym, mimo że ich przyjaźń była jeszcze na wczesnym etapie. Ma też bardziej sarkastyczną stronę, czasami żartując z Wakany i śmiejąc się, gdy ten się zawstydza i denerwuje. Jednak te momenty bywają krępujące również dla Marin, zwłaszcza gdy zaczyna zdawać sobie sprawę z własnych uczuć do niego. Jej odważna osobowość wiąże się również z miłością do mediów, które konsumuje.
Nie tylko uwielbia rzeczy, których stereotypowo nie oczekuje się od dziewczyny w jej wieku, takie jak eroges i postacie przebrane za króliczki, ale z dumą mówi o nich, jakby nie były niczym szczególnym, wręcz obsesyjnie. Wystawia swoje ulubione postacie na widok publiczny, czy to na plakacie Shizuku w swojej sypialni, czy na koszulce z jednym ze swoich ahegao. Wydaje się też, że ma obsesję na punkcie wyglądu innych dziewczyn, komentując ich gładką skórę czy rozmiar piersi.